Zastanawiasz się, jak zrobić kod Q R na telefonie? Oglądaj film do końca. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. Kody Q R mają obecnie bardzo duże zastosowanie, ponieważ pozwalają na błyskawiczne przeniesienie się na przykład do danej strony internetowej bez potrzeby jej wpisywania w przeglądarkę internetową. Aby wygenerować kod Q R z dostępem do strony internetowej, musimy przede wszystkim uruchomić przeglądarkę internetową, no i skopiować link do danej strony. Link do strony kopiujemy poprzez naciśnięcie ikony w prawym górnym rogu z trzema kropkami, a następnie klikamy zakładkę Udostępnij i klikamy ikonę Kopiuj link. Teraz przechodzimy na stronę, do której link macie w opisie tego filmu, a następnie w polu adres W W W wpisujemy, a w zasadzie wklejamy adres strony, który skopiowaliśmy, a następnie klikamy ikonę Generuj kod Q R. Jak widzicie, taki kod Q R został wygenerowany. Można go pobrać do galerii telefonu jako zdjęcie, jako plik J P G bądź też jako plik P D F. Wystarczy wybrać odpowiedni wiersz. I jak widzicie, plik został pobrany. Klikamy otwórz. No i cieszymy się nowym kodem Q R dla naszej strony. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!